Dzień dobry moje kochane lwy, Słońce, Ascendent i Księżyc. Zapraszam Was, moi drodzy, na czytanie duszy na miesiąc marzec 2025 dla Was. Zapraszam Was na czytania prywatne. Pracuję teraz przez cały tydzień od rana do wieczora, więc jestem dla Was dostępna. Moi drodzy, do spotkania. Zapraszam Was na czytania duszy, czytania nagrane. Jest to piękna forma pracy duszy. To czytanie podpowiada, w którą stronę ciągnie Wasza dusza, jakie lekcje i długi karmiczne macie, czy wiecie. Więc zapraszam Was do takich czytań, zapraszam Was do horoskopów partnerskich, jak jesteście dobrani ze swoimi partnerami. Moi kochani, lwy czy tygrysy, teraz wchodzicie w taką moc osobistą, w moc wewnętrzną, macie siłę, moc, energię. Moi drodzy, bardzo ładnie, bardzo się cieszę. Czy są z nami chińskie tygrysy, jeżeli chodzi o astrologię chińską? Jestem ogromnie ciekawa. Lwami opiekuje się słońce. I wy, moje drogie lwy, to słońce macie w miesiącu marcu. Więc piękne wiadomości. Będzie bardzo dużo dobrych wiadomości, co również ogromnie mnie cieszy. Gołąb. Więc wypatrujcie listów, wypatrujcie wiadomości, powiadomień, zaproszeń również. Wypatrujcie znalezienia piór anielskich, więc będziecie wiedzieli, że macie protekcję, macie opiekę, zwłaszcza gdy znajdujecie czarne pióra. To są pióra, które mają nas chronić. Białe pióra zwiastują nowe początki. Więc co dla Was? Łapcie swoje przekazy. Napiszcie, które przekazy rezonują z Wami. Więc jeżeli spodziewacie się dobrych wiadomości, wpiszcie w komentarzu słowo gołąb. Idą informacje, idą wiadomości i nadchodzi czas, żeby lwy stawiły czoła lękom. Więc czego wy się lękacie? Czego lęka się wasza dusza? Wielu z Was ma lęk o samotność, bardziej o samodzielność, bo nie chodzi Wam o to, co się stanie, jeżeli Wy odejdziecie od partnera, co Wy zrobicie emocjonalnie, tylko jak sobie poradzicie materialnie. Bardzo wielu z Was ma właśnie tutaj takie energie, moi drodzy. Więc martwicie się, czy sobie poradzicie. Jest pokazana samodzielność, więc dacie radę, moje kochane lwy. Kto, jak nie Wy? Ja myślę, że jeżeli potrzebujecie naprawdę obudzić tą moc samodzielności, wpiszcie słowo samodzielność. Niech to wybrzmi. Mówcie mantry, afirmacje. Jestem samodzielna, jestem samowystarczalny, więc to będzie bardzo ważne. Muzyka również dla lwów w miesiącu marcu będzie bardzo ważna, więc możecie być na jakiejś imprezie tanecznej, możecie być na jakimś koncercie, możecie dostać jakieś zaproszenie na koncert.
I widzę, że tutaj ta muzyka pokazuje Wam, w którą stronę macie iść. Być może ktoś ma jakiś taki moment, gdzie sprząta, robi coś w domu, włącza się jakaś piosenka, przypomina mu się jakaś osoba i wiecie co, ja wierzę, że taka sytuacja może być, że ta osoba zadzwoni, bo ściągamy myślami. Czy Wy mieliście takie przypadki, że ściągaliście myślami i ktoś do Was zadzwonił? Więc tutaj ja myślę, że ten dźwięk możecie też mieć na przykład, jeżeli jesteście na drodze duchowej, czy jesteście silnie tacy właśnie medytujący, czy słuchający muzyki czakralnej, możecie mieć piski w uszach, moje drogie lwy. Więc jeżeli tak, jesteście silnie na wysokiej wibracji, polecam Wam częstotliwość 432 Hz. Dla lwów, które widzą więcej, polecam 852 Hz. Więc macie sny, macie wizję, podróże astralne, podróżujecie w snach, więc które z lwów mają takie przekazy w snach? Macie tutaj jakieś marzenie senne, które się ziści, więc widziałabym dla lwów również prorocze sny w miesiącu marcu. Prorocze sny i cuda. I cuda, moje drogie lwy, moje kochane tygrysy. Zobaczcie, zmieniła się aura za nami. Nawet jeżeli jesteście w takiej beznadziejnej sytuacji, macie szansę na osiągnięcie niezależności i tutaj mówię do kobiet. Jest pokazana tutaj Lilith. Lilith była pierwszą żoną Adama. Lilith była kobietą niezależną, niezależną, jeżeli chodzi o swoje pragnienia, o swoją strefę taką, wiecie, kobiecą. I tu też będzie pokazana strefa intymna, więc dla wielu z Was macie rozmowy właśnie o tej strefie ze swoim partnerem, partnerką. Albo może do czegoś dochodzi, jeżeli chodzi o Was. Co dla Was łapcie. W każdym razie tutaj widzę komunikację, widzę też rozmowy. Jeżeli byłoby to na temat zdrowia, to właśnie sprawy ginekologiczne dla kobiet, takie rozmowy tutaj widzę. Jeżeli bym widziała intymność i jeżeli bym widziała pod kątem zdrowia. Więc konsultacje ginekologiczne, moje kochane kobietki, lwice, miesiąc marzec, zdecydowanie. Widzę tutaj różne historie różnych kobiet. Widzę matkę, widzę siostrę, widzę żonę i widzę kochankę. Widzę także przyjaciółkę, więc wiele kobiecych energii krąży wokół Was w miesiącu marcu. I ta energia, moi drodzy, nie zawsze może być dobra, nie zawsze może być przychylna dla lwów. Ja bym tutaj widziała też energię taką, gdzie będziecie mieli intuicję co do jakichś osób, zwłaszcza koleżanek, sióstr dla jednych i intuicyjnie będziecie wiedziały, gdzie jest atak energetyczny. Po prostu widzę też dużo poczucia humoru, więc to jest wspaniałe. Cieszenie się życiem, świętowanie, bo widzę dla Was właśnie jakąś okazję do świętowania w miesiącu marcu, czy wybieracie się na jakieś imprezy. Dajcie znać. Dla wielu z lwów widzę wielkiego nauczyciela duchowego, więc macie przewodnictwo. Znajdujecie jakąś osobę w sieci, w internecie i jest Waszym przewodnikiem duchowym, jest Waszą inspiracją. Czerpiecie z tej osoby bardzo dobrze. Dajcie serduszko, jeżeli tak, i wpiszcie słowo nauczyciel, jeżeli zainspirowałam kogoś. Jeżeli chodzi o karty, ale też Wy możecie inspirować. Wy możecie być tymi nauczycielami, ale też Wasza dusza mówi, odrabiacie to. Odrabiacie to, już wiecie, co jest nie tak. Widzę też kobiety lwice, które mają wokół siebie jakąś znachorkę, osobę pracującą z energią, osobę pracującą z ziołolecznictwem, osobę mogącą na przykład nawet robić własne kosmetyki, też dla jednych. I taka kobieta będzie bardzo przychylna i może pomóc lwicy właśnie w miesiącu marcu. Ale też jeżeli chodzi o mężczyznę lwa, kobieta na przykład branża farmacja, branża medyczna, branża beauty też nawet. Takie kobiety widzę i tutaj jakaś znachorka mądrze poradzi, też widzę jakieś zabiegi u Was. I znachorka mówi o dobrym dochodzeniu do zdrowia, więc wspaniale. Tym bardziej zdrowie i uzdrawianie, pięknie. Zadbajcie tylko właśnie o te sprawy ginekologiczne, moje kochane. Jeżeli jesteście w branży handlowej, sprzedajecie swoje usługi w sieci, sprzedajecie swoje usługi stacjonarnie, bardzo dobry czas w marcu, jeżeli chodzi o sprzedaż, handel. Może być sprzedaż samochodu, może być zakup nieruchomości. Co dla Was? Zapraszam na czytania prywatne. Moi drodzy, jesteście starymi duszami i macie opiekę mężczyzny z drugiej strony. Może to być Wasz dziadek, może to być Wasz przodek, więc dla innych ojciec, ale zobaczcie, to jest dusza, która Was strzeże, więc taką opiekę macie. Macie też opiekę anioła stróża, więc pomódlcie się o opiekę, ochronę, protekcję. Palcie świece. W domu lwa zawsze powinien być ogień. Więc świece w intencjach. Niech w moim domu zawsze będą dobre energie, niech spala się to, co złe, a zapalają się iskry nowych, pięknych, świeżych początków. Dla innych bliźniacze płomienie, spotkania bliźniaczych płomieni w miesiącu marcu. Ja bym widziała też z żywiołem wody, raczek, rybki, skorpionek. Więc tutaj, tu są dobre energie, tu są dobre, wspaniałe spotkania, ale woda też mówi, nie zanurzajcie się za bardzo w te energie, w te bliźniacze płomienie, bo dla jednych może wydawać Wam się, że macie bliźniaczy płomień, a to jest iluzja, zwłaszcza rak, ryby, skorpion.
Numerologiczne trójki, jedynki i czwórki. Na takie znaki uważać. Ale dla innych piękna energia miłości. Znajdujecie swoją bratnią duszę, jeżeli jesteście singlami. Otwieracie swoje serce na miłość po rozstaniach, po rozwodach, ale też w ogóle, nawet jeżeli jesteście w jakichś związkach, chcecie odejść, pojawia się albo pojawiają się, też bym tu widziała dwie osoby. Bliźniacze płomienie, bratnie dusze, więc otwarcie serca na miłość, energia Pana Jezusa, numery 33, jedenastki, więc te mistrzowskie, piękne, nowe, świeże, wspaniałe uczucie. Nadciąga do Was, nadciąga do Was. Jak dobre, tak też nadciąga łowca, który chce Was wytropić, znaleźć. Ktoś Was szuka w sieci, ktoś Was stalkuje. Najzwyczajniej w świecie mówiąc, złapę łyczka witaminek. Witamina C, lew, słoneczko. Słońce jest Waszym patronem, więc też bym widziała, że gdzieś takie sytuacje się rozświetlą, ktoś Was dostrzeże, gdzieś jesteście w sieci, w internecie błyszczycie i pojawia się ten człowiek, ten tropiciel. Może to być ekspartner, może to być jakiś wampir energetyczny, albo to Wy kogoś śledzicie w sieci. Też tak może być. I zastanawiacie się, wytropcie swoje lęki, ale też pragnienia dla innych. Wytropcie swoje lęki, baran, strzelec dla Was. I niektórzy powinni pozwolić odejść. Już dawno, już dawno wiecie, już dawno wiedzieliście, że z tej mąki chleba nie będzie, z tego nic nie będzie, a mimo to tkwicie, mimo to brakuje Wam takiej odwagi do komunikacji. Inni boją się utraty niezależności, tego, czy będziecie niezależni. Inni boją się odkrywać, boją się właśnie otworzyć to serce na miłość. A to będzie dla Was, kochane lwy, bardzo ważne w miesiącu marcu, żeby otworzyć to serce na miłość, na miłość drugiego człowieka. Jeżeli nie jest to relacja romantyczna, to niech to będzie drugi człowiek, przyjaciel, sąsiad, klient, klientka. Otwieracie się, pacjent, pacjentka, w zależności w jakiej branży jesteście. Ale też eksploracja. Podróżujecie, wyjeżdżacie, zwiedzacie zdecydowanie. Zawieracie też jakieś sojusze. Jakie sojusze zawieracie wy i z kim? Mogą być tu umowy, mogą być tu partnerstwa, mogą być tu współprace, na przykład barterowe, jeżeli prowadzicie w internecie sklepy. No właśnie ten handel, sprzedaż będzie kapitalna dla lwów w miesiącu marcu. Postrzegacie wiele sytuacji prawidłowo. To jeszcze tego mi brakowało. Więc jeżeli zawieracie jakąś umowę, tak, tak, zdecydowanie tak. A niektórzy wychodzą z ukrycia i pewnie czekaliście na tą wiadomość. Jest to dla Was No cóż, czas się ujawnić, czas powiedzieć. Ktoś coś ujawnia, ktoś coś mówi, a może to nie wy coś wymawiacie, tylko to ktoś o was wymawia, ktoś o was wyjawia jakąś tajemnicę, jakiś sekret, jakąś prawdę. Albo ktoś was wytrapia, znajduje właśnie w sieci i czas się pokazać. Spotkanie, konfrontacja. Dla innych zjednoczenie. Czy słuchają mnie lwy z Niemiec zwłaszcza? Zjednoczenie, porozumienie, nowy też kontrakt. I bardzo wielu z lwów podnosi swoją boską świadomość, więc ja myślę, że możecie mieć jakieś na przykład przybłyski. Takie, że wiecie, że coś jest nie dla Was, wiecie, że coś jest dla Was, odkrywacie coś nowego, bo w tej karcie też może być taka eksploracja dodatkowo i podnoszenie tej boskiej świadomości. Pięknie, moi drodzy, zobaczymy, co karty astrowyroczni powiedzą dla zodiakalnych lwów. Słońce, ascendent i księżyc. Retrogradacja, czyli ruch wsteczny. Jeżeli planeta retrograduje, to znaczy, że się cofa i wcale nie jest słabsza wbrew pozorom, bo astrologicznie jest silniejsza. Gdy się cofa, no wtedy zabiera to, co powinna. Na przykład Saturn, lord karmy, za dobre wynagradza, za złe karze. No i wtedy zabiera to, co nie nasze, a podsuwa nam to, co nasze. No cóż, czas zweryfikuje, czas weryfikuje pewne znajomości. Czas weryfikuje to, gdzie wy jesteście, to z kim utknęliście, gdzie utknęliście. Cofacie się, kochani. Cofacie się. Cofacie się i niektórzy cofają się i widzieli, że byli w związkach na przykład ze względu na współczucie, ze względu na przywiązanie, ze względu na wspólne dzieci, na wspólny kredyt, na wspólne rozwiązania, ale to nie jest dla Was, moi drodzy. Zobaczymy kryształ i przesłanie anielskie dla lwów na miesiąc marzec. Wyleciały, oh my gosh, ile wyleciało. Dobrze. Jaspis żółty. Pięknie, akurat też wasz kryształ, bursztyn, karneol też bardzo. Kontrolowanie trudności. Czy wy, kochane lwy, macie problemy z kontrolowaniem swoich trudności? Zamiast obawiać się, że inni mogą próbować cię kontrolować, wykorzystaj daną przez Boga siłę i moc. Wy macie siłę. Lwy to siła. Lwy to ósemka. Saturn zarządza ósemką. Karma czy sukces, więc kochani, sukces, bo idziecie, bo działacie, ale inni też upadają, więc i są wzloty, i upadki. To, co może być wspólne, to dom tajemnic do przerobienia. Jakie tajemnice skrywacie głęboko w sobie? Jakie tajemnice skrywają wasi partnerzy?
Jakie tajemnice skrywają wasi bliscy? Być może właśnie to są te siostry. I dom 12, introspekcja, więc zwłaszcza rybki. Ostatni 12 dom astrologiczny. Więc tutaj ryby dla Was, ale też cofnięcie się, wejrzenie głęboko w siebie, przeanalizowanie spraw do tyłu, tak jak mówiłam o tej retrogradacji. Zobaczymy jeszcze karty emocji. Jak lewki będą się czuły w miesiącu marcu. Będzie się bardzo dużo działo. I wagi jeszcze dla Was. No cóż, niektóre lwy są przytłoczone, są zmęczone, są zawalone. Mają zawaloną skrzynkę mailową, mają zawaloną skrzynkę SMS-ową. Jesteście przytłoczeni, obciążeni, ale inni są pewni siebie. Światełko, rzucamy się, ruszamy, działamy, wygląd może zmieniamy. Lwy właśnie, zwłaszcza też w branży beauty, możecie inaczej wyglądać, moi kochani. Jesteście pocieszani, siedzicie sobie w domku, odpoczywacie, ktoś was pociesza albo ktoś też kogoś od was pociesza, też tak może być i ktoś inny jest zazdrosny. Więc wasz partner może być pocieszany, wy możecie czuć zazdrość albo w drugą stronę. Lwy czują się niespełnione. To nie jest dla was. Nie tu powinniście być, nie z tą osobą powinniście żyć. Też takie energie mogą do was przychodzić w marcu. Wielu jest bezpiecznych, więc to jest cudowne, to jest wspaniałe. Ja mam lwicę przyjaciółkę, moją Oleńkę, moją bratnią duszę. Miałam również Karinkę tak blisko kiedyś. Też cudowną, wspaniałą duszę mieszkającą na Islandii. Więc ja mam dobre połączenie z lwicami, mam Aneczkę, bratnią duszę. Więc lwice, lwiątka, dla jednych jesteście niespełnieni, moi kochani. Macie nieodpowiednie osoby, nieodpowiednie sytuacje. Niektórzy są otwarci, więc tutaj cudownie, a inni są bezsilni. Mam nadzieję, że tylko te dobre energie przyjmujecie. Napiszcie, co przyjmujecie. Czy to zdrowie? Przede wszystkim to zdrowie chyba, prawda? To zdrowie, te dobre wiadomości. Jest co przyjmować dobrego. Macie siłę celu. Może chcecie schudnąć, może chcecie zbudować swój biznes, może chcecie otworzyć social media właśnie waszego nowego biznesu. Może chcecie na przykład zdać jakiś egzamin, prawo jazdy. Może chcecie znaleźć partnera, bratnią duszę. Tak, bo wielu z Was bierze życie takim, jakie jest. Jest jak jest. Jest jak jest. Jakoś życie się toczy, ale patrzcie, znowu siła celu. Miejcie cel, wyznaczcie cel, zróbcie mapę sukcesu. Kiedy mnie słuchacie, jest jeszcze luty, więc 28 luty.
Piękny czas. 24, 26, ale 28 nów Księżyca w Rybach, więc to przede wszystkim miejcie uszy szeroko otwarte, bo możecie o jakiejś bratniej duszy usłyszeć. Albo możecie usłyszeć, że ktoś nie jest fair wobec Was, jeżeli chodzi o Wasze sprawy emocjonalne, uczuciowe, sercowe. Też takie kołatania serduszka słyszę u Was, moi drodzy. Zadajcie pytanie kartom anielskim i wybierzcie swoją odpowiedź. Numer 1 lub numer 2. Jaka jest Wasza intencja? Intencje zawsze mówmy na głos, moi drodzy. Słowo ma moc, słowo pisane ma moc, słowo mówione ma moc, myśl ma moc. Więc jedyneczka czy dwójeczka, moi drodzy. Jeżeli jedynka, anioły mówią, bądźcie pozytywni. Ale jeżeli karta numer 2, istnieje coś lepszego. Coś lepszego dla Was, moi drodzy. Zobaczymy piękne karty kolibrów. Co dla Was na miesiąc marzec? Błyszczące klejnoty. Lwy kochają błyszczeć, kochają pięknie wyglądać, kochają piękne ciuchy, piękną garderobę, piękne zapachy bardzo często. Połączyłeś się, podłączyłeś się do nieskończonego strumienia obfitości wszechświata. Przyjmij te skarby z otwartymi ramionami i wdzięcznym sercem. Kolor żółty, czakra splotu słonecznego. Czakra serca też dla Was. Słuchajcie częstotliwości solfeżowych, leczenie dźwiękiem, muzykoterapia, bardzo fajnie. I mówię te 852 Hz na intuicję, żebyście podnieśli swoją intuicję. Pieniądze, manifest 888, więc to jest na finanse dla lwów. To puszczajcie, to jest przepływ energetyczny finansów, więc bardzo ładnie, ale też pieniądze Was się trzymają w miesiącu marcu, więc bardzo dobrze, możecie dostać nieoczekiwane pieniądze. Jest okazja do świętowania urodziny czyjeś, imieniny, jubileusz, spotkania, muzyka. Dla mojej przyjaciółki Oleńki są to moje urodziny ze mną, więc my świętujemy. A dla Was, z kim świętujecie i co? Czy macie takie przyjaźnie rybki, lwice? Znowu pieniądze. Czy Wy to widzicie, kochane lwy? Niesamowite, niesamowite. Życzę Wam tych pieniędzy. Wpiszcie w komentarzu słowo pieniądze. I legendy. Uczcie się od innych i tych, którzy Was inspirują. Więc wpiszcie w komentarzu słowo inspiracja, jeżeli chcecie taką inspirację znaleźć, dostać, chcecie, żeby Was dotknęła. Zobaczymy jeszcze karty wyroczni. Jaką lekcję duszy, jakie trzy lekcje duszy lwy będą przerabiać w miesiącu marcu.
Lekcja miłości. Miłości do bliźniego, miłości własnej, więc pięknie. Miłość. Rozległość. Czas. Niedopasowanie. Nie ten moment. Ta osoba. Nie teraz. I wiele innych oczywiście. I przeformułowanie, zmiana, słowo wypowiedziane. Już nie jesteśmy przyjaciółmi, a kolegami. Już nie jesteśmy miłością, a jesteśmy partnerami, kochankami, znajomymi. Jesteśmy... Niektórzy tkwią w jakichś dziwnych i chorych układach, moi kochani. Wezmę jeszcze jedną kartę. Miejcie odwagę, żeby tego nie pogłębiać, jeżeli tkwicie w takich dziwnych relacjach, dziwnych układach. Miejcie odwagę, żeby to zakończyć. Wpiszcie w komentarzu słowo odwaga. Ja Was ściskam i tej odwagi Wam życzę. Tych pieniędzy, tego manifestu, tych pięknych, wspaniałych rzeczy, na które lwy zasługują. Ściskam Was i do zobaczenia na kolejnych czytaniach.